Witajcie moi drodzy, z tej strony Wasz ulubiony behawiorysta i dzisiaj opowiem Wam o fiksacji na piłeczki. Witajcie moi drodzy, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy trochę o rzucaniu naszemu psu piłeczek, patyków i innych zabawek na spacerze. Po pierwsze, czy jest to dobry pomysł, czy nie. Po drugie, jak robić to dobrze. I po trzecie, czym rzucać psu w trakcie zabawy. Moi drodzy, jeżeli chodzi o fiksację na piłki, to jest to taki stan, kiedy nasz pies jest niezdrowo uzależniony od zabawki. Jeżeli znacie taki motyw, że piszczycie zabawką w kieszeni i wasz pies nie widzi poza wami świata, jest w stanie zrobić wszystko, byle tylko dostać kolejny rzut piłeczką, to znaczy, że jesteśmy w takiej zagrożonej strefie, że nasz pies może mieć fiksację na piłkę czy inną zabawkę rzucaną przez was na spacerze. Pierwszym powodem takiej fiksacji może być nieustanne doprowadzanie rzucaniem psa do stanu manii, do takiego momentu, kiedy on już jest zmęczony, ale wciąż uzależniony od dopaminy w swoim organizmie, chce biegać i biegać za tą piłką dalej. Jak zrobić to najłatwiej? Rzucając psu po dwadzieścia, czterdzieści, a może nawet sześćdziesiąt razy na jednym spacerze. To bardzo duży błąd, moi drodzy, i tego nie powinniśmy powielać. A zatem, jeżeli nasz pies już ma fiksację, już nie widzi świata poza piłeczką na dworze, to być może dobrym elementem terapii behawioralnej takiego psa byłoby na chwilę zrezygnowanie z tej zabawy, albo przynajmniej ograniczenie jej częstotliwości i skrócenie tej zabawy do, no właśnie, i teraz idealna długość takiej zabawy to jest sześć, siedem, może osiem rzutów w trakcie jednej zabawy, ale nie osiemdziesiąt, drodzy Państwo. A zatem sześć do ośmiu rzutów w jednej serii zabawowej na jednym spacerze. Ale co powinno być przed taką zabawą, a co powinno być po? Otóż tak samo jak na treningu, na siłowni czy jakimś innym bieganiu, kiedy wy, ludzie, uprawiacie jakieś sporty, tak samo nasz pies powinien dostać porządną rozgrzewkę, a na koniec po treningu czas na wyciszenie i relaks. A zatem na początku spaceru powinniśmy dać psu możliwość przejścia spokojnie dziesięć piętnaście minut swobodnym spacerem, tak żeby się rozruszał, a nie, że zejdzie z kanapy, z łóżka, przeciągnie się i już zaczynamy intensywny trening. Bo co w zabawie wrzucanie piłki jest najbardziej obciążające? Otóż gwałtowne starty i potem intensywne hamowania do piłki czy do nieszczęsnego patyka, o którym powiem za chwilę. Na koniec takiej zabawy, czyli po sześciu, siedmiu rzutach, robimy psu wyciszenie, czyli znowu chowamy zabawkę do plecaka czy do saszetki i idziemy spokojnym krokiem, tak żeby pies się wyciszył. Dajemy mu wodę, proponujemy mu chwilę odpoczynku, ale nie rzucamy mu w nieskończoność, bo wy myślicie, że on jeszcze chce.
Jego umysł może chcieć, bo jest zafiksowany na to rzucanie piłki, ale jego ciało może już po prostu nie dawać rady. Ta zasada z rozgrzewką i wyciszeniem jest szczególnie ważna dla szczeniąt, które są jeszcze w okresie wzrostu i nie powinny tak naprawdę jeszcze w ogóle mieć rzucanych intensywnie piłek czy zabawek po to, żeby za nimi gonić. Raczej wtedy proponujemy zabawę szarpakiem, czyli taką podłużną zabawką, którą możemy sobie ściągać i ganiać wzdłuż ziemi po to, żeby szczeniak nas gonił, ale przez krótki czas i nie z gwałtownym ruszaniem i z gwałtownym hamowaniem, po to, żeby nie narazić naszego psa na kontuzję. A teraz jeżeli chodzi o wybór odpowiednich zabawek do rzucania, to moi drodzy, zróbmy sobie małą analizę, jakie piłki mamy dostępne i z czego możemy korzystać, a z czego nie powinniśmy. Pierwsza sprawa. Bardzo zła zabawka, która potrafi zniszczyć szkliwo zębów naszych psów, ale co gorsza, może zostać przez psa w zabawie połknięta i pies się może nią zadławić, a zatem bardzo popularna piłeczka tenisowa. To nie jest zabawka dla psa. Moi drodzy, w trakcie zabawy taką piłką większy pies może tą piłkę połknąć, może się zatrzymać w przełyku, może stracić możliwość oddychania, dlatego taka piłka jest niedobra. Po drugie, ten meszek, jeżeli on się nawilży błotem i ziemią, obtoczy się piaskiem, to ten piasek będzie ścierał szkliwo zębów, a zatem abrazja zębowa będzie zachodzić szybciej i nasz pies po prostu będzie szybciej cierpiał na problemy ze zdrowiem, jeżeli chodzi o jamę ustną. Poza tym wiele psów może być uczulonych na farbę i klej, którą tą piłką się klei, a zatem nie jest to piłka dla naszego psa. Do widzenia. Co możemy używać? Jeżeli chodzi o piłki, fajne są piłki, które mają otwory, które mają dziurki i które są elastyczne, bo nawet jeżeli w rozmiarze piłki tenisowej wybierzemy piłkę i pies by ją niechcący połknął, czy ona by utknęła w paszczy psa, to wciąż będzie mógł przez te dziury oddychać. A zatem piłka, która ma przelot, piłka ażurowa, która ma przelot, czy w mniejszym rozmiarze dla malutkiego psa, czy w takim zupełnie gigantycznym rozmiarze, jak piłka futbolowa dla naszego gigantycznego Cane Corso, te wszystkie piłki, jeżeli pies je złapie, to nie dość, że może je złapać i oddychać spokojnie, jeżeli ona by gdzieś utknęła, to po drugie może do nas wrócić i się tą piłką z nami poszarpać. Oczywiście mamy też dostępne innego rodzaju piłki, które mają prześwity i które mają otworki i rowki po to, że jeżeli pies je połknie, to są bezpieczne, ale nie piłki, które są zupełnie gładkie i które nie mają żadnego otworu, bo te mogą utknąć. Alternatywnie do naszych piłek ażurowych możemy wykorzystać sobie pulery czy ringo, czyli zabawki, które możemy potoczyć psu uderzając o ziemię i one jak kula lecąca w stronę kręgli będzie leciała po jednej stałej trajektorii, a pies może ją sobie chwycić, wrócić do nas i znowu się z nami poprzeciągać czy poszarpać. A zatem tego typu zabawka też będzie ok, jeżeli jest tylko toczona po ziemi, a nie rzucona jak frisbee w powietrzu. Bo jeżeli wasze psy wyskakują do frisbee czy do takich ringo rzuconych w powietrzu, to mam nadzieję, że macie odpowiedni trening i wasz pies umie lądować, umie wyskakiwać i zrobiliście to pod okiem specjalisty, a nie rzucacie talerzyk frisbee na własną rękę, nie wiedząc jak to robić, bo w taki właśnie sposób Nero czternaście lat temu nabawił się kontuzji, a zatem nie róbcie tego w domu. To teraz, moi drodzy, jak nauczyć naszego psa i jak dobrze bawić się z nim w aportowanie, żeby było to bezpieczne. Po pierwsze już wiemy, rozgrzewka. Koda miał dziesięć piętnaście minut spaceru na samym początku od wyjścia z domu. Potem wyjmujemy naszą ulubioną zabawkę. Najzdrowszy sposób na zabawę w aportowanie to nie jest rzucanie na oślep psu w momencie, kiedy on od razu za tą piłką biegnie, tylko odłożenie tej zabawki na odległości i potem zwolnienie naszego psa do tej zabawki. Możemy to zrobić na dwa różne sposoby, w zasadzie nawet trzy. Po pierwsze, dla zaawansowanych możemy poprosić naszego psa, żeby został w miejscu, odłożyć piłkę albo ją odrzucić i jak ona się zatrzyma na końcu swojej trasy, dopiero puścić psa, żeby za nią pobiegł. Zobaczmy, jakby to wyglądało. Koda, do mnie. Brawo! Dawaj. Siad. Zostań. Zostań. Ok. Drugi i trzeci sposób na dobre aportowanie to przytrzymanie psa za szelki i możemy to albo zrobić sami, przytrzymując psa, odrzucić piłkę na odległość i kiedy ona się zatrzyma, powiedzieć OK i zwolnić go do piłki, albo drugi sposób, możemy poprosić pomocnika, partnera, partnerkę, nasze dziecko czy wujka o to, żeby przytrzymał nam psa lub odłożył piłkę na odległości w momencie, kiedy my go trzymamy. A zatem albo w dwie osoby, albo w jedną, ale możemy przytrzymać psa za szelki, żeby wyczekał ten moment, aż piłka się zatrzyma. Zobaczmy, jakby to wyglądało. Koda, czekaj. Okej, catch. Dawaj, do mnie! Super, super pies, dawaj! Dawaj piłę. Okej, catch. Okej.